Nerwowania się, reagowania nerwowo i tak dalej, i tak dalej.
Jeżeli matka żyje w stanie zagrożenia,
No to uczy się lęków, uczy się napięć lękowych.
to dziecko uczy się życia w stanie zagrożenia.
Tak, uczy się napięć lękowych jako rzeczy, która jest nieodzowna w życiu. Która po prostu jest i której się doświadcza. Podświadomość się tego uczy niestety. Tutaj jeszcze warto poruszyć jedną rzecz, kochani, taką bardzo ważną, bo mianowicie często właśnie ostatnio szczególnie mi się trafia spotykać osoby, które mają takie problemy w stylu jeden na przykład zajdzie kobieta w ciążę, jeden tego dziecka chce, drugi nie chce, prawda? W różnych układach. To nie jest zawsze tak, że kobieta chce, mężczyzna nie chce. Już mi zdarzyło się na odwrót też widzieć relacje, że on z kolei bardzo chce, ona nie chce, nie? No, przestrzegam przed czymś takim, ponieważ no to jest dopiero machina wielkich problemów tak naprawdę. Tutaj raczej polecałbym, jak już gdzieś tam powiedzmy sobie planujecie dziecko, najpierw uzgodnić to z drugą stroną, żeby ona też była w pełni świadoma, na co się zgadza. Jeżeli ona powie nie, to respektujcie to nie, bo potem bywa różnie w tym momencie. No. Już mi się zdarzało odreagować naprawdę wiele osób, szczególnie kobiet, mężczyzn mniej, szczególnie kobiet, które pomyślały sobie tak, ach, zajdę w ciążę, pierniczyć to. On jak zobaczy dziecko, to zmięknie, pokocha i zaraz będzie w skowronkach, nie? No niestety, zobaczył dziecko i nie był w skowronkach, wręcz odwrotnie, ciśnienie mu rosło. No i pani teraz zawiedziona, nie? Że przecież miało być zupełnie inaczej, a stało się tak, nie? I co więcej, on ucieka gdzie się tylko da praktycznie, żeby nie chce z nią ślubu brać, nie chce z nią żyć, prawda? Powiedział co prawda, że alimenty płacić będzie i to wszystko, nie? I ona całkiem teraz zawiedziona, bo została z tym dzieckiem sama, a facet i tak poszedł w siną dal, nie? No i ona się czuje zawiedziona chamem jedynym, nie? W tym momencie. No a wiesz, trzeba jej potem wytłumaczyć, nie? Że mówię, słuchaj, pytałaś się go o zdanie, co on na to? No nie. Mówię, a jakby się ciebie ktoś zapytał, nie zapytał o zdanie, tylko postawił w takiej sytuacji. No, to już milczy. Bo wie, że jakby odpowiedziała, to już by był wyrok, prawda, na siebie. I koniec rozmowy. Także...
Najlepsze to jest taki jest dowcip na ten temat, jak stoi mężczyzna pod szpitalem, no i żona tam się wychyla i ktoś pyta, no i co, urodziło się? No tak. I co, syn, córka? No córka. No i do kogo podobna? Tak mnie znasz. I wtedy jest w skowronkach.
No.
Także, kochani, tutaj w związkach radzę być uczciwym, radzę tutaj uczciwie uzgadniać z drugą stroną, co i jak, uzgodnić front działania, że tak powiem, i respektować zdanie drugiej strony, nawet jeżeli to zdanie wam się nie podoba i czujecie, powiedzmy sobie, czujecie sobie gdzieś tam no, niezadowolenie, zagrożenie czy coś, to przepracować to niezadowolenie, przepracować to zagrożenie, ale nie pchać się na siłę. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ wiele dzieci potem z takich relacji z okresu prenatalnego ma pewne rzeczy do odreagowania. Na przykład poznaje kobiety, które na przykład używały ciąży i dziecka generalnie do tego, żeby związać faceta, nie? I generalnie, jeżeli chodzi o dziecko, to jest to trochę przedmiotowe traktowanie, ponieważ jest on narzędziem do osiągania czegoś, prawda? Tylko że jak się już ten cel osiągnie, no to zaczyna się trochę inaczej to dziecko traktować, prawda? Bo narzędzie przestało być potrzebne, a jak się nie osiągnie swojego celu, to tym bardziej się to dziecko zaczyna inaczej traktować, bo po pierwsze i tak już jest niepotrzebne, bo się nie udało, po drugie zostało jako wieczny bagaż na przyszłość, prawda? I potem takie rzeczy są u niektórych do odreagowania, właśnie poczucie winy, obwinianie, poczucie odpowiedzialności, przekonanie, że to on ma być łącznikiem między mamą a tatą, że on ma ich łączyć, on ma ich scalać, on ma to trzymać. Rozumiecie? Takie rzeczy potem są do odreagowania, taką olbrzymią odpowiedzialność za mamusię i tatusia na przykład, nie? Za ich związek i tak dalej. A dziecko nie powinno być powodem takiego łączenia, powinno być wynikiem takiego połączenia. Tak samo panowie niektórzy też mają takie pomysły, prawda? Są niepewni swojej pozycji w związku, są niepewni, czy ten związek się ostanie, czy nie, a bardzo chcą. No to niektórzy wpadają na taki pomysł, nie? A, zrobię jej dzidziusia, już jest moje, nie? No niestety nie zawsze się to udaje. Pani też nawet jak zajdzie w ciążę, to nie zawsze musi powiedzieć tak, dobra, niech tak będzie. To są kobiety czasami silne na tyle, że mówią, dobra, ja se poradzę, idź już, nie? No i wtedy dopiero facet jest zdziwiony. Ale reasumując to wszystko, dziecko nie powinno być takim przedmiotem, który się wykorzystuje do osiągania tego typu celów. Nauczyć się akceptować to, co do nas przychodzi. Jak ktoś mówi nie, to nie i już. Jak ktoś mówi tak, no to tak, nie? I jest okej, jak jesteście oczywiście zdecydowani. Także pamiętajcie o tym, bo niektórzy mają to niestety do odreagowania. Dziecko jako taki łącznik, taki element, prawda?
Element, który powiedzmy sobie, no, ma zescalać, nie? Bo w sumie z drugiej strony zastanówcie się nad tym, no co to za związek, który jest zescalany na siłę takimi metodami.
A ludzie mogą zacząć się nienawidzić
A to jest więcej niż pewne, że tak będzie, tylko to jest kwestia czasu.
i walczą ze sobą. A dziecko żyje w takiej atmosferze nienawiści i walki cały czas.
No.
Jeszcze rodzice się na nim wyżywają za to, że muszą ze sobą być.
Dokładnie tak jest, jak mówisz. Okej, kochani, rozumiem, że nie ma żadnych już pytań. Popracujemy sobie dalej z tymi tematami. Przede wszystkim z okresu prenatalnego ogólnie to warto sobie przepracować takie wewnętrzne przekonanie, że na tym świecie mam prawo żyć, być, cieszyć się tym życiem, cieszyć się pobytem tutaj. Trzeba się sobie uświadomić, że mam takie same prawo do życia jak inni. Nie jestem ani lepszy, nie jestem ani gorszy, nie mam ani mniejszych praw, ani większych niż inni, mam takie samo prawo. Szczególnie mówię tu do tych, którzy byli wychowywani w takiej atmosferze właśnie, że masz mniejsze prawa, musisz siedzieć cichutko, nie wolno ci nic powiedzieć, nie wolno ci nic zrobić, jesteś gorszy, jesteś głupszy i tak dalej, i tak dalej, i tak. Przepraszam, tak dalej. Musimy sobie zdać sprawę, że mamy takie samo prawo do wszystkiego jak inni. Tak samo jak inni też mają prawo do korzystania z dóbr tego świata i z wszystkiego, co się tutaj, no, co jest. Tak samo my mamy równorzędne do tego prawo. Ok? Także popracujemy sobie teraz z tymi afirmacjami. Musicie sobie zdać sprawę z tego, że skoro zostało was tchnięte życie i zostaliście obdarzeni tym życiem, to nie po to, by cierpieć. Nie po to, by jakieś katusze tutaj znosić. Chodzi o to, że skoro zostaliście stworzeni, wasza dusza została stworzona przez tą boską iskrę, no to nie po to, żeby powiedzmy sobie doświadczać jakiegoś chłamu. Na pewno w jakiś sposób byliście przez ten świat oczekiwani, chciani i macie prawo tutaj żyć. Faktem jest to, że mogliście się nauczyć innego punktu widzenia poprzez niewłaściwe reakcje innych ludzi i wyciągnąć przez to niewłaściwe wnioski. Dlatego możecie sobie zapisać taką bardzo fajną afirmację. Ja imię już teraz pozwalam sobie być, żyć I cieszyć się swoim własnym życiem. Pozwalam sobie być, żyć i cieszyć się swoim własnym życiem.